Little mouse, 'cause I'm an albatross.
Cześć w kolejnym odcinku z Movie Star Planet, tak, z głosem jej. Mam nadzieję, że się cieszycie. Taki program się włączył. No i tak, dobrze mnie słychać, mam nadzieję. Kurczę, cicho chyba, ale dobra, najwyżej podgłośnię albo coś. Tak, dzisiaj wam pokażę, jak odzyskać konto ze zmienionym e-mailem. Ten sposób pokazała mi koleżanka, która gdzieś tutaj jej nazwa się wyświetli i może jej postać też będzie. Jej kanał. Będzie link w opisie i gdzieś tutaj będzie napisane, jak się nazywa. Mam nadzieję. No tak. Sposób jest bardzo prosty. Po prostu tworzycie sobie konto albo wchodzicie na koleżanki, nie wiem, jakieś swoje stare konto. Oczywiście zmienionym e-mailem, jeżeli ktoś zmienił, bo tak, pierwsze, co każdy zna, możemy po prostu dać sobie, zapomniałam hasła, tutaj sobie wpisać login, e-mail. Jeżeli wychodzi, że e-mail nie jest poprawny, że tam nie ma takiego e-maila. I jeszcze raz. I poczekaj. Chciałam powiedzieć jeszcze, że ten sposób można użyć tylko raz, więc musicie być pewni, że e-mail jest na pewno zmieniony na 100%. Po prostu na tym innym koncie wchodzicie sobie w pomoc, mój użytkownik, zresetuj hasło. Tutaj wpisujecie login, a tu e-mail, który mieliście na tym koncie. Bo jak widzicie, na przykład ja dam mojej koleżanki. Chyba dobrze pisałam. Wpisujemy e-mail. Nie, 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 nie. To chciałam pisać mój login, ale nie. E-mail. Tu zamażę. I okej. No i wyskoczyło, przepraszamy, ale nie możemy znaleźć użytkownika z tym adresem e-mail. Okej. Tak. To nie możemy znaleźć takiego. Czemu jest tutaj ten zwierzak, ten głupi? Ja go ciągle usuwam, on dalej jest. Dobra. Napiszę, że nagrywam. Albo nie będziemy pisać. I tak. No, czekaj, czy ktoś wtedy napisał hejet albo coś? Nie, chyba nikt wtedy nie napisał. O, tutaj się zapytała, czy nagrywam, więc pozdrawiam. Ruda się Zeni, Żeni 2 i kończę ten odcinek. Pa, pa.